Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie po pewnej przerwie <laughs> i uwaga, uwaga, jak pewnie widzicie, wracamy do WOTA. Dlaczego do WOTA? <laughs> Otóż trzeciego września, czyli za tydzień, wychodzi World of Tanks dwa zero. World of Tanks dwa zero. Czyli jedenaste tiery. jedenaste. Czemu to wygląda jak, jakby na wskazujący pokazywał? A, dobra, tu jest kciuk. A jedenaste tiery, nowe mapy, nowy interfejs, nowe zabawy, nowe coś tam, trele, molele, pitu, pitu, pierdu, pierdu. Ale skupmy się na tierach jedenastych. Otóż to, proszę państwa. One będą normalnie w drzewku. E, a więc e, ja tutaj sobie te czołgi, które mam, ich jest więcej, tam można z filmiku wyczaić. I z siódmy. Odznaczyłem przyspieszone szkolenie załogi. T sto dziesięć E pięć. Odznaczyłem przyspieszone szkolenie załogi. Leopard jeden. Odznaczyłem przyspieszone szkolenie załogi. Maus. Odznaczyłem przyspieszone szkolenie załogi. Grill piętnaście. Odznaczyłem przyspieszone szkolenie załogi. Tutaj jeszcze był na pewno jeszcze jeden taki schowany. T sto dziesięć E pięć. Odznaczyłem przyspieszone szkolenie załogi. Na wszelki wypadek W Z też. I jeszcze A M X pięćdziesiąt B, ale jego chyba nie mam w tym momencie w garażu. I te czołgi będą miały następcę, jedenasty tier. Także wiecie co robić. Odznaczajcie. No i zbierajcie expa. Z filmiku wychodzi, że będzie kosztował on około trzysta pięćdziesiąt tysięcy expa. Przynajmniej tak było pokazane w przypadku następcy Mausa. Jakieś specjalne skille. Nowy system rozwoju, czyli zamiast tych field modification, modyfikacji polowych, będzie tam całkowicie coś innego. No i co? Będzie kosztowało siedem milionów czterysta kredytów. Przynajmniej jeśli to jest prawda, jeśli ten filmik nie kłamie w przypadku tego jednego czołgu. A także nie brzmi to tak źle, z moimi zasobami, no z wolnego expa nie chcę na to wydawać, dlatego expię co mogę. E, tak dawno nie grałem, że jak widzicie bitwa rozgrzewkowa. Ja już nie chcę bitwy rozgrzewkowej, ja bym poprosił zwykłą bitwę. A... Opuść, albo nie. Zagrajmy sobie bitwę rozgrzewkową, a co tam? Pojechałem już jedną Leopardem, no powiedzmy, że sobie teraz moim starym kolegą I S M siedem pojadę. Co wy na to? Dawno już nim nie grałem. Widzę, że tutaj sam <laughs> gold załadowany, to by musiał być spory tryhard. A, bo ja nie pokazuję ekranu. Bo ja tam przeklikiwałem przez te czołgi, żeby nie było. Eee, sam gold, no to nie, no to na boty to nie trzeba, prawda? Także jedziemy sobie I S M siedem. Ja dużo czasu na to nie mam. I gdyż, ponieważ do czołgów mam dostęp tylko dzisiaj i jutro, a później wracam pierwszego września, czyli dwa dni przed update'em. Eee, no.
Mm, także będę sobie grał dzisiaj, jutro i, i dwa dni później. Może nawet jakiegoś streamka odpalę, któż to wie. W każdym razie to dzisiaj ląduje na YouTubie. I mam nadzieję, że to się uda. Andrzej Duda wierzy w cuda. I także ten, lecimy sobie, kozaczek. Um, no cóż, czas sobie przypomnieć, jak się gra w czołgi. Ja powiem tak, od ostatniego filmiku nie grałem. Ktoś sobie może policzyć, ile to jest. Jeśli chodzi o resztę filmów, sorry, że tak dużo nie było. Ja miałem taki zajob, że po uszy. Dużo rzeczy w robocie, poza robotą, wszystko po prostu do ogarniania. Było fajnie, intensywnie, każdy weekend zajęty, weekendy ciągle mam pozajmowane, ale chociaż w tygodniu mam jakiś luz popołudniami. Także korzystajmy z tego, lecimy, wracamy z ruchem na kanale. A jeszcze polecam shorty, które też zaraz zacznę wstawiać te zaległe, żeby śledzić jakieś po, po, postępy w treningu, jak kogoś to interesuje. Także lecimy z koksem. Dobrze. Dwa mausy, P Z K P W. Jest bitwa rozgrzewkowa, pamiętajmy, jedziemy na boty. Te boty wcale nie są o dziwo takie głupie, ale, ale trzeba na nie uważać i można je trochę pofarmić, jak się to mądrze zrobi. Także ja bym chciał to mądrze zrobić i pofarmić tak bardzo, jak się da. Widząc grilla, żałuję, że nie mam żadnych haeków, no ale trudno się mówi, shit happens. Zobaczymy, co mi się uda z tego wyciągnąć. O, tu już widzę, te sto dziesięć E pięć stoi, czeka. czterysta czterdzieści pięć, jeden strzał. Dobrze. Liczymy na jakieś wysokie wyniki, no przynajmniej cztery koła, jeśli chodzi o damage. Taki jest mój target. Jak to się uda, zobaczymy, prawda? Gdzie ty się tam chowasz? A, tam za budynek wjechałeś. Cisza, pusto. Oj, oj, oj. To mógł być bardzo piękny strzał, gdybym nie wjechał na jakiś głupi krawężnik. Kranwagen? Tutaj będziesz chciał wyjechać na pewno P Z K. Artylerii nie ma. No dobrze. A jeszcze zmian. To nowy matchmaking będzie. Jak wyjadę na Kranwagena one on one, to ja mam jakieś szanse? No jakieś chyba mam teoretyczne. Pamiętajmy, że to są boty. Także niekoniecznie będą reagować jak gracze. Tylko trzeba to zrobić mądrze, prawda? Czyli mimo wszystko nie tracić wszystkiego, co się da. Życia w sensie. Robić uczciwe, mądre wymiany, nie wystawiać się na inne pozycje. On jest na dwa strzały w tym momencie, jak dobrze pójdzie.
Dobrze, no na razie idzie dobrze, nie? Zero hitów. A, tutaj się Sheridan wystawia. Dobrze, może pojedynczo, pojedynczo, co? Kurczę, nie przebito. No dobra, no mi tutaj ucieka. On z tych ampułek się chyba wystrzelał. Prowadzimy cztery zero, żeby zrobić jakiś damage, to by się przydało. Come on, siedemnaście. Czy mi się kończy ammo? Hmm, zwykłe. Trzeba było trafiać, Bartuś, trzeba było trafiać. Dobra. Także lecimy. Mm, Okej. Tam stoi sto czternaście Service Pack dwa, cokolwiek to znaczy ta nazwa. Troszkę jestem w plecy. Nie wiem, co się wydarzyło przez te wszystkie czasy. Wiem, że można zdobyć teraz w przepustce bojowej jakiś czołg nowy ósmego tieru. Odpaliłem sobie tą przepustkę, ale nie ma szans, że przejdę wszystkie te fazy w tak krótkim czasie. Ona jest chyba do pierwszego września tylko. Dobry. Można też tak. Można też tak. Nie wiem, czemu go w ogóle nie trafiłem. E, liczyłem, że najwyżej nie przebiję go w wieżę, no ale trudno. It happens, prawda? Mm, tutaj mamy grille. A tutaj mamy tego typa. dwa tysiące osiemset damage'a. No to jest jeszcze szansa, że swoje, swoje cztery założone przynajmniej zrobię. Wolałbym dużo więcej. Ale no cóż, nie będę narzekał, jak będzie chociaż cztery, nie? Ogólnie też będzie jeden wielki rebalans pojazdów. Więc na to też czekam. Na ogłoszenie tych zmian i inne takie pierdołki. A trzy osiemset. S P dwa tu jest, Grille ucieka. Grille ucieka, dobrze. Dun, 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 dun. No weź, no. Chyba że grill dostał, to dobrze. Jak grill oberwał w ciemno, no to tak mogę jeszcze przeżyć. Dobrze, jest jeden kill. No i teraz niestety już goldem jeden strzał poszedł. No bez sensu marnowania amunicji, jest zasobów trochę w grze. Ale jak to mówią, shit happens. Trudno, zdarza się. pięćset dwadzieścia, cztery i pół. O, podpaliłem nawet kogoś. Sheridan tu śmiga. Ja na tego S P sobie troszkę zapoluję. Idealnie. Jest drugi taki sam? No dobrze, jak chcesz mi strzelać i nabijać na armor, ja z chęcią przyjmę.
No i to jest potęga I S A siedem, no nie ma co, no. Ja sobie stoję, kampię bazę, bo, bo już jest endgame. pięć tysięcy trzysta damage'a, dwa kile. Ja wiem, na boty, ja się chwalę tym na internetach, ale nie. Cieszmy się z tego, co jest, że po takim czasie jeszcze chociaż na boty się da przeżyć, nawet że mam sto procent życia, a jak się ciemno robi, jak mi ekran się przygasi. Um, także cieszmy się, cieszmy. No a poza tym dużo expa wpada, prawda? Cyk, użyj. E, dobrze, plus siedem, to są postępy w etapach, no idealnie praktycznie, nie? Drugi w zespole, pięć tysięcy trzysta, no to jest pierwszy damage, nie wiem czemu ten zrobił więcej, chyba przez kile albo przez coś tam. Dobra, także następnym czołgiem. Grałem już tak, jestem siódmym i Leopardem. Mogę spróbować zagrać Grillem piętnastką. Tylko nie wiem, czy na boty to jest mega dobra opcja. Ale exp się przyda, prawda? Więc lepiej chyba tym zagrać na, gra- na S I niż na prawdziwych graczy, jeśli nie jesteśmy pewni. S I jest trochę głupsze. Ale to też ma wady. Przez to, że S I jest trochę głupsze, um, ja... No, nie, puszujemy jako team, nie? Nie jesteśmy w defensie, przez co wyniki są gorsze. Też to znaczy, że raczej wygramy. Ale... Ale no. Dobra. Jak zresztą widzicie, mam jeszcze dwieście dwadzieścia dni premium, także dobrze, że to teraz wchodzi ten update. Zasobów mam bardzo dużo. Ja myślę, że to będzie przedostatnia. Może jeszcze Mausem sobie zagram i te sto dziesięć D pięć to trzy do końca mi zostają. Żebym każdym sobie tym czołgiem dziesiątego tieru przejechał tą bitwę rozgrzewkową tak zwaną. Nabił jednego takiego dobrego expa, a później się będziemy męczyć na zwykłych graczy, prawda? Um, jest to tutaj dość krótka mapa się nam wylosowała, Ensk. No ale cóż, jesteśmy w stanie coś naszą wędeczką przepiękną wyczarować. Dreamfish. Jestem bardzo ciekawy w ogóle, jak ten jedenasty tier po tym będzie wyglądał. Czy będzie miał jakiś armor, cokolwiek, czy też będzie takim glass cannonem, wpisującym się bardzo mocno w trendy mm, tutaj tej linii. No ale dobra, pojedźmy sobie tutaj. Policzmy na to, że ktoś tu nas im wyspotuje. No weź, nie przebiłem E pięćdziesiąt M A, chyba z najlepszą penetracją w grze. Dobrze. Serio, ty nawet do mnie nie strzelałeś, gościu. A masz za swoje. Dobrze, sześćset pięćdziesiąt, jeden kill. Jeden hit w sumie jak na razie.
No, no ładnie, no celność to to ma, nie będę ukrywał. Oczywiście jak zacznę tym grać później na normalnych graczy, to nie ma szans, żebym coś takiego trafił. Także korzystajmy póki jest. Póki jest taka możliwość. Dobrze. Mm, teraz tak, Leopardzie. Ja widzę potencjał tutaj. Jeszcze troszkę. Rusz się. No, i tego nie trafię. Ale dobrze. Nie jesteśmy zrażeni. Spróbuję jeszcze raz. Byleby mnie ktoś tutaj nie wyjechał i nie zaczął strzelać. No to nie spróbuję jeszcze raz, bo tego to już na pewno nie trafię. Takie milimetrowe szoty to jeszcze rozumiem, ale to jest pół milimetra. Rykoszet. Okej. Leo, no rusz się troszeczkę. Dobrze. sześćset siedemdziesiąt. No już mamy dwa koła damage'a, nie jest to dużo. Ale jest to zawsze coś. Dobra, jestem wyspotowany, to ja stąd się ewakuuję. A Leopard jeden, on już tam przyjechał? Dobra. Kolejny zgaszony, mamy już dwa kile, dwa sześćset damage'a. I tak trochę odważnie jadę, tylko dlatego, że to są boty, spokojnie. W normalnej bitwie tutaj trzeba by z większą rozwagą grać. No ale tu jesteśmy na poziomie hit and run tak trochę. A, siema. Trzeba korzystać z okazji i milkować ich jak się da. Wędkę zarzucamy. Ty już strzeliłeś? Ty nawet nie masz najlepszego działa. A nie, masz. Dobrze. Ten cię zgasi. Ja teraz lecę po Leoparda, który zacznie uciekać. Nicht good.
Poważnie. Dobra. Ja się tu kitram. To nie jest najmądrzejsze, co zrobiłem, owszem. Dobra. trzy kile trzy osiemset, ja wiem. To jest na boty, będę to sobie powtarzał, żeby się nie czuć za dobrze. T sto dziesięć, gdzie ty jedziesz? Serio? Jedziesz po największego? Gościu. Nic się nie nauczysz. No i piętnaście zero, tak jak się spodziewaliśmy. Dobrze. E, także cieszę się, że wracam. Mam nadzieję, że wy ciągle tu jesteście. Ja się biorę za wrzucenie tego filmiku. Trzymajcie się. Na podsumowanie bitwy! Ha, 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 to jeszcze nie koniec. Znaczy koniec, ale jeszcze zobaczymy wyniki tych walk z botami, prawda? A, trzy osiemset, bardzo ładnie. Cyk, użyj mnożnika, co się będzie marnował. Trzeci w zespole, bardzo dobrze. dziesięć strzałów, dziewięć celnych, trzy razy nie przebiłem meda. Mea culpa, raz nie trafiłem. E, super, siedem koła P D. dwadzieścia cztery tysiące na plus, żyć nie umierać, nawet bez premki bym zarobił. Boję się, jak mi się te dni premium skończą, jeszcze będę grał w tą grę. Wtedy będzie bieda. Trzeba dbać o te zasoby, bo inaczej, tak jak mówię, będzie bieda. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie, cokolwiek tam róbcie. Widzimy się w następnym. Siema!